Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj wreszcie do recenzji Oppo Reno sześć pięć G po ponad trzech tygodniach użytkowania. I zrobimy sobie taką opowiastkę jak ostatnio, nie będziemy robić sobie takiej super szczegółowej recenzji, mając na uwadze, że wiele rzeczy, o których mówiliśmy już o ColorOSie, to wszystko jest już gdzieś na kanale, więc podepnę Wam wszystkie niezbędne filmy. Ale zaczynam sobie od designu i muszę powiedzieć, że to jest rzeczywiście rzecz, na którą najbardziej chyba stawiam w przypadku tego urządzenia jako taki ogromny wyróżnik. W sensie, ostatnio sporo telefonów przeszło przez moje ręce, raz, że znowu przyszły jakieś kolejne, niektóre pod embargo, więc musicie poczekać, ale też sporo telefonów musiałem oddać i producentom, i do Komputronika, więc musiałem je przepakować. Chwytając większość tych telefonów jednak naprawdę to było takie już nudne, że kolejny telefon, który właściwie wygląda tak samo, taka sama wysepka, tak samo obły z przodu, z tyłu, błyszczące krawędzie, również zaokrąglone. Naprawdę, no ile można. I chwytając Oppo Reno sześć pięć G, mam wrażenie, że nadal trzymam telefon w pewien sposób unikatowy. Oczywiście nie jest to jedyne tego typu rozwiązanie na rynku, o czym mówiłem, ale nadal uważam, że to jest świetny telefon, świetnie zrobiony, z Gorilla Glass piątej generacji, ze szkłem, aluminium, kawał solidnego sprzętu. I w momencie, kiedy nagrywałem pierwsze wrażenia, mówiłem, że nie znam ceny telefonu i uważam, że ona jest teraz jednak trochę za wysoka, jak ją poznałem. Natomiast jeżeli chodzi o jakość wykonania i złożenia tego sprzętu, tutaj mógłbym powiedzieć, że telefon naprawdę sprawia wrażenie jeszcze dużo droższego. To jest ogromny plus i wizualnie bardzo mi się telefon podoba, jeżeli chodzi o spasowanie wszystkich elementów, przyciski, które są płaskie, małe rameczki, rzeczywiście jest tutaj kapitalnie, to jest ogromny wyróżnik tego urządzenia. Ale dla kontrastu powiem, że pojedynczy głośnik jest jednak zawodem. Wszystkie telefony w tym przedziale cenowym, o którym tutaj mówimy, kiedy poznaliśmy już oficjalną cenę tego telefonu, raczej występują z głośnikami stereo. Biednymi, bo biednymi, ale jednak gorsze stereo jest lepsze od lepszego głośnika mono, w którym gdzieś tam trochę słychać tego basu, ale to nie jest ten poziom, na który tutaj liczyłem, więc to na pewno powinno być tutaj mocno dopracowane, a niestety nie jest. Przechodząc do ekranu. Ekran jest kapitalny. Tu nie mam żadnych zastrzeżeń. Polaryzacja nie występuje, więc nie mamy problemów. dziewięćdziesiąt herców, jeżeli chodzi o odświeżanie sto osiemdziesiąt. Małe ramki po lewej, po prawej, góra jest trochę większa, bródka jeszcze większa, ale symetria jest zachowana. Wszystkie parametry, szczegółowość, jasność minimalna, maksymalna są w porządku. Nie mam tutaj naprawdę żadnych zastrzeżeń, jest świetnie. Pod tym względem to jest mocny wyróżnik tego telefonu. Natomiast też powiem szczerze, że telefony w tym przedziale cenowym raczej nie występują już z jakimiś biednymi I P S-ami, więc tutaj ten AMOLEDowy ekran jest jak najbardziej wskazany i tak rzeczywiście jest. Ale podoba mi się to i rzeczywiście nawet ten otwór z aparatu do selfie mi niespecjalnie przeszkadza.
Nie przyczepiam się, jest naprawdę dobrze. No i specyfikacyjnie, mówiłem wielokrotnie, nie jestem fanem Mediateków, ten Dimensity dziewięćset pięć G jest, myślę, odpowiednim sprzętem na odpowiednim miejscu. W sensie telefon przez cały okres testów działał bardzo sprawnie. Zdarzyły się może jakieś delikatne przycięcia, ale to się zdarza nawet we flagowcach za sześć tysięcy, więc nie obrażajmy się. Natomiast temperaturowo jest świetnie, telefon w ogóle się nie przegrzewał, nie miałem żadnego ani jednego momentu, gdzie bym powiedział, że och, ta temperatura jest jednak za wysoka. Jedyne moje takie, powiedzmy, zastrzeżenie to oczywiście brak możliwości rozbudowania pamięci. Okej, niestety coraz więcej telefonów odchodzi od tej możliwości. No i może skoro Oppo tak tym modelem aspiruje z tego średniaka wysokiego do flagowca i tak to mocno podkreśla, no to przydałaby się tutaj pamięć U F S trzy jeden. Okej, ja przypominam, że telefony znacznie tańsze, które oczywiście gorzej wyglądają, są gorzej zbudowane, mają inne parametry gorsze, ale potrafią mieć pamięć U F S trzy jeden i to byłby pewno miły wyróżnik. Mamy U F S dwa jeden, więc jest to pewne ograniczenie, jeżeli chodzi o płynność działania też gdzieś, ale tak jak mówiłem, jest naprawdę bardzo dobrze. Specyfikacyjnie telefon moim zdaniem się mimo wszystko broni, no i dodatkowo nie ma tu jakichś takich niespodzianek przykrych, które czasami zdarzają się w różnych modelach. Komunikacyjnie nie mam zastrzeżeń, jakość połączeń była dobra, chociaż nie jakaś wybitna i tu też zwracam na to uwagę. Bluetooth pięć dwa, wszystkie G P S-y, GLONASSy i tak dalej, Wi-Fi sześć, wszystko na pokładzie, pięć G działa bardzo dobrze, w ogóle pięć G mi włączyli w domu, znaczy nie u mnie w domu bezpośrednio nadajnik, ale u mnie na wsi włączyli, że w domu mam pięć G, coś fantastycznego. I, i to też dobra wiadomość. Natomiast wszystko działa, tutaj pod tym względem nie było problemów, urządzenie się spisywało wzorowo wręcz. Bateria cztery tysiące trzysta miliamperogodzin i od razu zacznę od tego szybkiego ładowania sześćdziesięciopięciowatowego. To jest takie ładowanie, które no, pozwala jakby zapomnieć w ogóle o tym, że telefon trzeba ładować, bo wystarczy, że podłączymy sobie go na piętnaście dwadzieścia minut i telefon jest tam do osiemdziesięciu procent naładowany, więc rozwiązuje to właściwie wszystkie problemy, no bo zawsze w ciągu dnia, nawet rano przed wyjściem do pracy, czy gdziekolwiek idziemy, znajdziemy te piętnaście minut, żeby szybko podłączyć telefon, żeby się podładował. Mamy poranną toaletę, cokolwiek innego robimy, przygotowujemy się, nawet żeby wybrać ubranie zajmuje czasami niektórym dłużej, więc naprawdę jest to świetne rozwiązanie, że możemy tak na dobrą sprawę zapomnieć o tym cyklu ładowania i myśleniu, kiedy ten telefon trzeba podłączyć, czy mogę z niego teraz korzystać, czy muszę wisieć na kablu. Tu czegoś takiego nie ma. Jeżeli chodzi o wyniki, bo cztery tysiące trzysta to na papierze nie jest zbyt dużo, jest różnie. Miałem sześć siedem godzin na ekranie i to były świetne wyniki, bardzo dobrze, ale też zdarzały się takie po trzy i pół godziny gdzieś tam na pięć G na L T E, więc raczej był to taki jeden średnio intensywny dzień i nie było też jakiejś, bym powiedział, takiej metodologii w tym, w sensie czasami było lepiej, a czasami było po prostu gorzej. Nie wiem, od czego to zależy, nie zmieniałem też jakoś bardzo ilości aplikacji, które e, znajdowały się na moim telefonie, więc, e, taka trochę loteria, ale też nie miałem takich problemów, że nie wiem, zostało mi pięć procent, a byłem gdzieś na mieście i telefon chciał mi się już praktycznie rozładować, więc zarządzanie tym jest dość proste, podładowujemy sobie właściwie bardzo szybko telefon, nawet do niskiego stopnia i powinien na te kilka godzin takiego normalnego użytkowania spokojnie wystarczyć. Indukcji nie ma, jakiejś wodoodporności też nie, no to są te rzeczy, na które zwracałem uwagę, no szkoda, niestety. Wspomnę jeszcze o skanerze odcisków palców. No, nie jest może najszybszy na rynku, w sensie, że po muśnięciu się odblokowuje, ale też do pół sekundy myślę, że jest bardzo dobrze i ten, jakby ta powierzchnia jest na tyle duża, że jak będziemy już mieli ten telefon, się przyzwyczaimy do tego, to jakby przykładanie palca jest odruchowe, dość proste, rozpoznawanie twarzy jest również, ym, no, okej, chociaż tak jak mówiłem, nie zawsze działa tak idealnie i jednak czasami działa troszeczkę dłużej, ale myślę, że obie formy są na tyle przystępne, że w jakiś sposób na pewno urządzenie dość szybko odblokujemy. No i ColorOS jedenaście, poprawki są sierpniowe, mamy koniec września, właściwie październik i nadal tutaj nic nie przyszło. W ogóle żadnej aktualizacji nie miałem na telefonie od momentu, kiedy z niego korzystam, więc no to nie ma jakiegoś wielkiego szału, bym powiedział pod tym względem, ale myślę, że z biegiem czasu coś tu się pojawi. Nakładka, którą bardzo lubię. W sensie ja czekam oczywiście na kolejną wersję, żeby się coś tam pozmieniało, natomiast ogólnie muszę powiedzieć, że to jest jedna z moich ulubionych nakładek, bo jest po prostu prosta, ma wszystkie rzeczy, które potrzebuję, nie ma tu jakichś większych braków. Są te dwa, trzy gesty, które są rzeczywiście bardzo wygodne i do zrzutu ekranu, i do dzielenia aplikacji, z czego ja bardzo często korzystam. Jest ten pasek boczny, z tego mniej korzystam, ale właściwie w każdy sposób można sobie skonfigurować urządzenie i to jest chyba jeden z niewielu telefonów, czy ogólnie telefony, które no bazują na ColorOSie, czyli też Oppo, Vivo, ewentualnie OnePlus, mają możliwość dopasowania sobie jakby tła urządzenia, nie tylko biały, czarny, ale również odcienia szarości. Jeżeli ktoś nie lubi takiej stricte głębokiej czerni, nawet na AMOLEDzie, chociaż wiadomo, że pomaga to trochę w baterii, no to może mieć taki delikatnie szary i wtedy wygląda to też trochę inaczej. To jest rzecz, na którą może dużo osób nie zwraca uwagi, ale jednak jest to bardzo przystępne, że, że jednak jest to jakaś no, taka gradacja tych kolorów, a nie, że tylko biały, czarny. Musimy wybierać między albo mroczną ciemnością, albo światłem bijącym po oczach i przeszkadzającym, więc to doceniam. Więc ogólnie nakładka jest spoko i tutaj jak najbardziej ok. No, mam nadzieję, że te poprawki aktualizacji bezpieczeństwa będą pojawiały się trochę szybciej, mimo wszystko. I na końcu zostaje nam aparat, czyli coś, co jest taką machiną, która pcha do przodu całe Oppo i rzeczywiście widać, że tutaj najbardziej skupiają się powiedzmy na tych wszystkich funkcjach i udoskonaleniach. Zacznijmy sobie od tych powiedzmy podstawowych rzeczy, czyli jak robimy zdjęcia i w ogóle jak one wychodzą i czy one się podobają, jak wygląda wideo, czy coś tu się zmieniło od pierwszych wrażeń. Myślę, że tak, ale to też zasługa tego, że oczywiście korzystałem z innych urządzeń i widzę, że nawet niektóre tańsze urządzenia w sensie przedziale gdzieś tam dwa tysiące złotych potrafią na przykład bardziej wyciągać więcej w szerokim kącie.
On jest ciemny, w sensie widać, że on po prostu sobie aż tak super nie radzi, nie jest aż tak bardzo ostry. To są rzeczy, które gdzieś tam wyszły po prostu po dłuższym testowaniu, a nie zauważyłem tego aż tak na samym początku. Kolorystyka, tak jak mówiłem, jest w miarę zbieżna, chociaż tutaj też mam więcej zdjęć, które są delikatnie różne. Jest na pewno ten szeroki kąt ciemniejszy i mniej ostry. Główny jest bardzo dobry, tak jak mówiłem, ta jakby postprodukcja na telefonie, czyli to procesowanie zdjęć jest bardzo agresywne pod tym względem, że bardzo często na podglądzie widać, że niebo będzie przepalone na fotce, a finalnie w galerii jest poprawne, więc dzieje się to wszystko jakby powiedzmy już za naszymi oczami, nie widzimy tego, ale działa to dobrze, bo to sześćdziesiąt cztery megapiksele ze światłem jeden siedem jest jasne, ostre i rzeczywiście zdjęcia wyglądają ładnie, boka też może się podobać, więc i zdjęcia takie bardziej portretowe, bez oczywiście teleobiektywu, ale takie portretowe z bliska możemy sobie zrobić z ładnym, rozmazanym tłem, ale również szerszy kadr jak najbardziej ująć. Więc tutaj jakby zastrzeżeń nie mam, może brak tej optycznej stabilizacji, która by pomagała przy zdjęciach nocnych, no i na pewno by pomagała przy wideo. Już pomijam fakt, że znowu nie można się przełączać między aparatami w cztery K trzydzieści klatek. Nie zrozumiem tego. Nie rozumiem i nie zrozumiem. Wiem, że po prostu montowanie gorszej jakości aparatów szerokokątnych nie umożliwia takiej funkcji, no ale to właśnie można by było zmienić, żeby można było również nagrywać cztery K, bo to jest bardzo wygodne w momencie, kiedy nagrywamy, że zbliżamy sobie cyfrowo, ok, trochę możemy zbliżyć i nie tracimy jakoś bardzo mocno na tej, e, jakości tych, e, nagrań, ale chcemy czasami się oddalić, pokazać troszkę więcej. No i tutaj na cztery K niestety się przełączyć nie można, musimy zejść do Full H D. E, natomiast no niestety te filmy są takie bardziej trzęsące. E, już w pierwszym filmie było to dość mocno widoczne, oczywiście bez użycia A I Highlight, e, tej wideo, czyli tej nowej funkcji, która oczywiście rozjaśnia wideo, ale też stabilizuje. Zresztą w tamtym wideo w pierwszych wrażeniach też było widać, że jest spory crop, jeżeli chodzi o, e, o to nagranie, e, ale faktycznie ono jest jaśniejsze. E, ale normalne wideo jest dobre, chociaż też kolory są powiedzmy takie inne niż na zdjęciach i to też mi się nie podoba. No na pewno mogliby jeszcze nad tym wideo normalnym troszkę popracować. No i funkcja A I Highlight Video, która, e, oczywiście po pierwsze rozmywa tło za nami, więc to odcięcie zależy oczywiście od miliarda różnych scenariuszy, czyli czy jest jasno, czy ciemno, czy kontury są, e, dobrze widoczne i czy mocno odróżniają się od tła kolorystycznie i kontrastem, więc tutaj jakby no przykładowe wideo gdzieś widzicie, natomiast no to za-, dużo zależy od tego, jak faktycznie będziemy to nagrywać. Ogólnie efekt nie jest zły, ale też do naturalnego jakoś, y, jeszcze myślę daleko, w sensie musi kilka generacji upłynąć. No i oczywiście jest możliwość rozmywania tego, y, tej boki, czyli tych dodatkowych flar, robienia, żeby one były jeszcze bardziej takie spektakularne. I to na ekranie telefonu później wygląda fajnie, ale jak przerzucimy sobie na komputer, żeby obejrzeć to na większym ekranie, to jednak no, wychodzą te wszystkie niedoskonałości i na to zwracam uwagę. Dużo lepiej chyba wyglądają zdjęcia, w sensie no, z tym rozmazanym tłem, z tą boką, bo one, no widać, że jest na nich sporo szumu, szczególnie jeżeli zdjęcie jest robione w ciemnych warunkach, żeby no jakby no właśnie te światełka, nie wiem, miasta czy światła gdzieś tam o, tutaj w pomieszczeniu były lepiej widoczne, to wtedy widać, że na zdjęciu jest sporo szumu, ale ogólnie wydaje mi się, że wygląda to całkiem fajnie. Efekt jest na telefonie bardzo przyzwoity, gorzej jak będziemy przerzucać sobie to po prostu na komputer. No i tych trybów znanych z innych modeli Oppo jest dużo, omawialiśmy je wcześniej, więc mamy oczywiście dual video, czyli nagrywanie dwoma aparatami, jest oczywiście możliwość nagrywania filmów profesjonalnych, czy robienie zdjęć profesjonalnych. Są zdjęcia makro, które są słabej jakości oczywiście, biorąc pod uwagę, że no, mamy tam tylko dwa megapiksele ze światłem dwa cztery, więc to jakiegoś szału nie ma, więc możemy sobie to właściwie odpuścić. Dwukrotne zbliżenie cyfrowe jest jeszcze w miarę akceptowalne, nic więcej raczej bym tutaj nie kombinował. No i na końcu selfiaki, które y, ogólnie nadal mi się cały czas bardzo podobają. Szczegółowe, tutaj widać, że również mocno telefon walczy, żeby nie przepalać nieba, ale ogólnie efekt jest jak najbardziej e, fajny. Więc podsumowując, oprócz tego fantastycznego wyglądu, bo uważam, że Reno sześć pięć G rzeczywiście wygląda bardzo, bardzo ładnie, jest czymś innym niż wszystkie kotlety, które ostatnio testowałem i to mi się podoba. I tą obudową błękitną, która się w ogóle nie palcuje, to jest coś fantastycznego również. No ma kilka innych atutów i świetny ekran i naprawdę taką w miarę przyzwoitą baterię, na pewno z szybkim ładowaniem, więc sumarycznie jest naprawdę nieźle. Przyzwoita specyfikacja, która pozwala, że urządzenie działa ok. No ale właśnie, no tak, głośnik jest mono, nie ma żadnej wodoodporności, nie ma możliwości rozbudowania pamięci, aparat ten główny jest tylko powiedzmy taki w stu procentach wart zaufania, szeroki kąt różnie, wideo nie jest stabilizowane. Jest kilka jakichś takich malutkich ale i to są rzeczy, które jeszcze pewno gdzieś tam można dopracować. Oczywiście są też ogromne zmiany względem poprzednich generacji, no bo i mamy szkło z tyłu, a nie jakiś plastik. Mamy świetną wibrację wreszcie, rzecz, która przez wiele lat w różnych modelach Oppo niestety nie była taka flagowa. Tu rzeczywiście jest istnie flagowa. Świetne zachowanie temperaturowe, o czym mówiłem, tam ponad trzydzieści procent większa jakby ta powierzchnia chłodząca czy odprowadzająca ciepło z urządzenia i dzięki temu rzeczywiście telefon jest praktycznie cały czas w temperaturach takich niewyczuwalnych dla nas. To jest również świetna wiadomość dla osób, które są na tym punkcie wyczulone. Więc jest dużo rzeczy na plus, jest kilka rzeczy, które na pewno trzeba jeszcze jakby poprawić.
Ale powiedziałbym, że ta cena na dzień dobry nie jest taka super jeszcze zachęcająca. W sensie, wiedząc ile telefon kosztuje, chciałbym, żeby był jednak był te parę stów tańszy. Byłby na pewno dużo bardziej wtedy atrakcyjny. I wiecie co? To na pewno się zmieni. On za parę miesięcy pewno będzie troszkę tańszy i wtedy będzie na pewno dużo lepszą opcją. Ale teraz, jeżeli Wam zależy na takim unikatowym designie i tym, żeby rzeczywiście te funkcje, które tutaj są na pokładzie, plus myślę fajna nakładka, mieć, to myślę, że to również jest bardzo interesujący wybór. Dzięki bardzo, trzymajcie się, zapraszam oczywiście do innych filmów, zapraszam do subskrypcji, jeżeli macie dodatkowe pytania, komentarze są dla Was. Trzymajcie się, cześć!